So tell me, so tell me, so tell me, 1, 2, 3, 4. So what's your evil attitude when you got me spending my time pleasing you? Why must you keep me underground? Tell me, tell me why you wanna bring me down. Is that too much to give a damn when I'm giving you 110? Don't because I won't be around. Tell me, tell me why you wanna bring me down.
72. odcinek audycji od TNA niestety odbędzie się bez Stylesa, który ma chore gardło. Oczywiście życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia. No i jak to mówią, show must go on i dlatego dzisiaj jest ze mną tutaj Kondzio.
No cześć, czyli zapewnienie najlepszego show.
Tak, miejmy nadzieję, że mnie nie zawiedziesz.
Też taką mam nadzieję, że nie poszły te słowa tak na wiatr.
Podział zostaje ten sam, jaki był, czyli ja zajmę się segmentami, Kondzio przejmie rolę Stylesa, czyli walki. No już po prostu zaczniemy. Drugi Impact na Wembley rozpoczyna Bully Ray, który od razu chciał się widzieć z Bobbym Roode'em. Ponieważ ma wątpliwości co do ich współpracy. Ponieważ Ray kryje plecy Roode'a, ale nie może liczyć na to samo z drugiej strony. Sting przerwał im, powiedział, że może teraz nie nadają na tych samych falach, ale będą musieli to zrobić w main evencie, ponieważ zobaczymy tag team match.
No i taki, szczerze powiedziawszy, początek, nie wiem, mnie osobiście nie zachwyciła ta kłótnia Bulliego z Bobim, bo jak bardzo lubię Bulliego, jak bardzo lubię, zaczynam lubić Bobiego, tylko tak nie czułem takiej chemii, nie przekonało mnie to. Może też, nie wiem, to wina Wembley, bo skupiałem się na tym, co dookoła, tam na publiczności i tak dalej, bo mimo wszystko to jest Impact poza tym kurnikiem, więc inaczej to wszystko wygląda, ale no cóż, początek średni, ale nie najgorszy, według mnie.
Czy ty powiedziałeś, że <laughs> zaczynasz lubić Bobby'ego Roode'a?
Mic skill Bobiego Roode'a.
Uff, trochę mnie przeraziłeś w tym momencie, ale dobrze. No mi też segment niestety nie przypadł do gustu. Ani Bully Ray nie mógł rozwinąć skrzydeł, Bobby Roode nie ma czego rozwijać. Chyba że mu bardzo ładnie zabukują coś. Bo sądzę, że ten jeden speech, kiedy go pochwaliłem, był bukowany w całości przez kogoś innego, a kiedy ma swobodę, to tylko mamy World Heavyweight Champion, In Factor of Professional Wrestling i co tam jeszcze? A, Leader of Selfish Generation, jak mogłem zapomnieć. On
No tak, on ci nie daje o tym zapomnieć, on cały czas to powtarza.
nie daje, nie daje, chwali się, skubany. Chyba sam nie może w to uwierzyć. Ja też nie mogę.
Po prostu chce, żebyś zapamiętał, on cię zna.
Tak, on to mówi wprost do mnie, dlatego. On nas słucha. Jesteśmy tego pewni. Sting wraca do ringu na Wembley. Co o tym sądzisz?
No cóż, no wiadomo było, że to jest pod fanów w UK właśnie, ale to jest też troszeczkę, no cóż, nie powiem, że złe, ale widać, że tutaj jest straszna przesada w TNA, jeśli chodzi o takie rzucanie właśnie walk takich, które można dać na pay-per-view i tak dalej, i tak dalej, w takich specjalnych impactach, jak na przykład w UK. W zeszłym tygodniu mieliśmy Roode'a ze Stormem, co było dla mnie kompletnym nieporozumieniem. W tym tygodniu mieliśmy inne walki, typu AJ i Daniels, ale to o tym później. A co do samego Stinga, no myślę, że to przeboleje, bo mimo wszystko fanom UK też się coś należy.
No tutaj natrafiliśmy na ciekawy temat właśnie. Rzucanie na Impactów tego, co może być na pay-per-view, czyli Hulk Hogan na przykład też nie wspomniałeś. Powrót Hulka Hogana dzieje się na Impakcie, Bobby Roode kontra James Storm. Teraz dostajemy powrót Stinga ringowy, nie wiem, o co tu chodzi, no ale widać po prostu skupiałem się na Impaktach, a nie na pay-per-view. Znaczy to jest plus, no to się okaże, ale dobra, może po prostu już przejdziemy dalej, bo się zagadaliśmy. Dalej mamy bardzo ciekawy speech Magnusa. I to pokazuje, jak ciekawym w przyszłości zawodnikiem może być właśnie Brytyjczyk.
I rzeczywiście ciekawy speech. No cóż, powiem sobie szczerze, że może też jego speech nie był aż tak fenomenalny, ale mi się on bardzo podobał i przede wszystkim publiczności się spodobał, co też ja jako widz odbierałem bardziej pozytywnie, bo
Wiesz, czy można mówić tutaj o odbiorze publiki, jeśli to są Brytyjczycy, a mówi Brytyjczyk, to nie wiem, czy to jest aż tak.
no właśnie, no to nie wiem, czy to był odbiór, czy po prostu nie tylko krzyki, bo on mówił, widzimy nasz Brytol kochany i tak dalej.
No tego się nie dowiemy.
W każdym razie speech mi się podobał. Mi się podobał speech, naprawdę, to jest to, co powtarzam, co piszę i tak dalej na forach i ogólnie, że Magnus ma chłopak potencjał wielki i w ten tag team i ogólnie jego sytuacja kolejne lata powinny po prostu ten jego talent tylko szlifować i dopracowywać.
Tylko teraz, moim zdaniem, jak najszybciej powinni zmienić Magnusa z tag team wrestlera w singles, ponieważ no, to jest jednak przyszłość, jak na samym tag teamie on się nie wypromuje tak świetnie, jak wypromowałby się w jakimś feudzie.
No cóż, ja nie wiem, czy tutaj nie będziemy świadkami w przyszłości może czegoś takiego, że mimo wszystko Magnus i Joe zdobędą pasy wkrótce, a no i podtrzymają je trochę, później postracą i feud między nimi, co jest, myślę, dość możliwą opcją. Ale no, z drugiej strony to zawsze lepiej mieć Magnusa jako tag team champa i go widzieć w TV, niż żeby się pojawiał raz na 2-3 tygodnie albo raz na miesiąc, bo nie ma go gdzie wrzucić, bo mimo wszystko mamy jedną tygodniówkę i troszeczkę brakuje czasu na pokazanie każdego w TV.
Magnus raczej nie zmieściłby się w telewizji bez tag teamu z Joe. Inna sprawa, że nie ma żadnych innych tag teamów, więc możemy się spodziewać go jeszcze, nie wiem, za miesiąc następny? Też Victory Road Joe z Magnusem?
Nie zdziwiłbym się, powiem szczerze.
No chyba, że Chris Sabin się wyleczy.
Chyba że Chris Sabin z Shelleyem powrócą jako Motor City, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Szczerze powiedziawszy, to w tej chwili no, brak tag teamów tak bardzo doskwiera, że no, możemy tutaj zgadywać w ciemno i tak możemy się pomylić, ale myślę, że czemu nie? <laughs> Myślę, że możemy ich jeszcze zobaczyć.
A propos pomyłek, przejdźmy dalej. Garrett Bischoff po raz kolejny pojawia się na Impakcie razem z Hulkiem Hoganem, jego trenerem.
Nie muszę się raczej zagłębiać, co tam się stało, mogę po prostu powiedzieć, że nic nie powiem, może oddam ci na razie głos.
Kurczę, musisz mi oddawać głos.
Ja nie chcę mówić o Garrecie Bischoffie.
Kurwa, teraz. Ja też nie chcę mówić o Garrecie Bischoffie. To tylko pokazuje jakim...
To jest temat rzeka, w to można iść ciągle.
No kurczę, no nie wiem, nie jestem w stanie ci powiedzieć w tej chwili, co ja myślę o tym segmencie, bo no, nie wiem, co mogę myśleć innego oprócz tego, że mi się nie podobał. To tak na wstępie po prostu już to jest takie uprzedzenie, myślę, że od razu, o Boże, Bischoff, wyjdzie jeszcze Hogan, Boże, ale będą nudy. I tak po prostu zostaje, nawet jeśli nie ma totalnej katastrofy, to i tak pozostaje taki niesmak tego, że to było słabe.
Można pochwalić TNA, że za drugim razem udało im się przykryć chanty boring podkładanym cheerem. To im się udało. Bo kiedy Hogan mówił, to jeszcze jako tako było słychać tą reakcję, ale kiedy wspomniał, że to przyszłość tego biznesu Garrett Bischoff i nagle słyszymy ten podkładany cheer, to nie jest zbyt fajne.
No, zdecydowanie nie.
Jeszcze można wspomnieć tylko, że dostajemy 5 stara na Against All Odds Garrett Bischoff kontra Gunner. Wielki rewanż.
Dobra, nie, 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 nie mówmy o tym. Proszę.
O karcie na Against All Odds wspomnimy jeszcze później. To jest koniec segmentów. Na Wembley dostaliśmy ich po raz drugi bardzo mało, więc może teraz oddam ci głos.
No tak, więc czas przejść do walk. Walka AJ Styles kontra Christopher Daniels była pierwszą walką tego wieczoru. Coś, o czym wspomniałem już wcześniej, to znaczy, że znów dostajemy walkę, która potencjalnie mogłaby być na pay-per-view, a dostajemy ją na Impakcie, ponieważ Impact jest gdzieś indziej, na wyjeździe, nie w kurniku, więc warto ją dać akurat tu. No cóż, jeśli chodzi o samą walkę, to walka była mimo wszystko niezła, ale to dlatego, że była krótka i taka napakowana akcja, miałem wrażenie, że właśnie przez to, że nie było takiego wielkiego czasu na tą całą walkę przeznaczoną, dlatego cała ta akcja skondensowała się i było tak w miarę nieźle. Co uważasz?
No były próby finisherów, no, to jest na plus, że oni coś pokazali w tym ringu. Wiesz, temat Daniels kontra AJ Styles na pay-per-view jest bardzo często poruszanym tematem w TNA, szczególnie gdy nie ma pomysłu na ich obu.
<laughs> To też jest dość częste.
Tak, więc może lepiej, że na Impact ich upchnęli, niż gdybyśmy znowu mieli to oglądać na pay-per-view. Bo znając życie, pewnie dostaniemy ich walkę na Slammiversary, na Bound for Glory i tak co roku.
Do końca ich karier.
Do końca ich karier nie będą ze sobą feudować, tylko dlatego, że nie będzie na nich pomysłu.
A i tak za każdym razem w feudzie będą jako wielcy byli przyjaciele.
Tak. Cóż, to można ciągnąć w nieskończoność.
No okej, no myślę, że przejdźmy dalej. Dalej mieliśmy X-ów, czyli Doug Williams, Alex Shelley i Austin Aries w three-way meczu, który wygrał Alex Shelley po wykonaniu Slice Bread Number 2 na Austinie Ariesie.
I tak, ja tu widzę minus i plus, tak od razu. Minusem jest, że
Minus przegrał Aries.
A wiesz, że nie?
Zgadłem?
Wiesz, że właśnie nie? Nie, nie, to nie to. Minus jest taki, że Aries i Shelley to jest kolejna para, która marnuje świeżość ringową na Impakcie.
Oj.
Mieliśmy Tarę i Gail, mieliśmy całą czwórkę z WHC meczu, mieliśmy Magnusa, Joe Crimsona i Morgana i teraz dostaliśmy X-ów.
Dobra.
Każda walka na pay-per-view, która mogła być w miarę świeża, nie jest świeża. A plusem jest to, że przegrał Austin Aries, bo porażka na Impakcie zazwyczaj oznacza zwycięstwo na pay-per-view.
Jest to odgrzewany. No patrząc w ten sposób to tak, ale zgodzę się kompletnie z tobą, co mówię, że po prostu to jest... Nie rozumiem całej polityki wdawania walki, to jakby dać po prostu walkę, załóżmy Samoa Joe, Magnus, załóżmy mają feud, dać im walkę na pay-per-view i przez 2 tygodnie przed pay-per-view dawać im walki ze sobą na Impakcie, a tak, żeby się rozgrzali.
Albo równie mądre rozwiązanie, jest feud i dajemy Samoa Joe kontra Magnus kontra Douglas Williams.
Tak, bo jesteśmy w Wielkiej Brytanii.
Bo jest Anglikiem.
Tak, i to go już puszuję.
Dogadamy.
Dalej, o coś, o czym nie wspomniałeś ty, czyli taki segment, można powiedzieć, ale bardziej brawl pomiędzy Gail Kim a Tarą.
A wiesz, ja to specjalnie pominąłem.
Oczywiście wygrana przez Gail.
To specjalnie pominąłem, bo po pierwsze ten feud mnie przeraża.
Aha.
Nie wiem, jaką one mają historię, o której wspominają. Nie interesuje mnie ta historia. Mam nadzieję, że zapomną w ogóle o tej rywalizacji po Against All Odds.
Miłość.
I nie rozumiem, dlaczego Tara padła po uderzeniu na drzwi, które otwierają się w stronę, którą poleciała.
To jest wyższa fizyka. Myślę, że nie zagłębiajmy się w to, bo nie zrozumiemy.
No dobrze.
No więc zostajmy przy tym. Bo dalej jeszcze znowu knockout. Mickie James kontra Velvet Sky.
I tu plusik od razu. Mickie James kontra Velvet Sky. To jest plus tej walki.
<laughs> Skład.
Skład.
Let the pigeons loose.
Albo jak to mówił Taz, nie.
To też elokwentna wypowiedź.
Tak. Nie pamiętasz?
Co to?
To było, bo jak Velvet tańczyła entrance.
Nie wiem, wiem.
Tak, tak.
Powiedziałem, tylko mówię, że w każdym razie elokwentna bardzo wypowiedź. No w każdym razie walka...
Kurde.
Cóż, no trudno powiedzieć tu coś dobrego poza składem.
I strojami.
I strojami. I nie tylko. Ale... Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że Mickie James po raz kolejny przegrywa czysto na Impakcie. I też, co można zauważyć, Mickie James jaką minę zrobiła po tym, jak przegrała. Heel turn? W drodze?
No to było taki Mickie wściekła James chwilowo.
Na chwilę, nie, może dostaniemy jakiś heel turn, jakieś odświeżenie.
No może, a jeszcze coś, co ci powiem, co zauważyłem. Christy Hemme znowu miała fantastyczny strój.
A właśnie, Christy Hemme to też temat warty poruszenia, a szczególnie kamerzyści, którzy ją łapią. Czy oni się zmieniają po każdej walce? Raz dostajemy twarz. Raz dostajemy twarz z tym, co najważniejsze.
Z popierciem.
<laughs> Tak. Innym razem dostajemy od stóp do głów ukazanie, a innym razem w ogóle jej nie widać. Czy kamerzyści zmieniają się po każdej walce?
Albo łapie się tylko nogami, co też tak widziałem jeden entrance akurat nie na tym impakcie, ale na innym, a łapie się tylko nogami, kiedy jest tam rzut kamery na Titantron.
Ale każda część ciała Christy Hemme to jest plus, tylko wiesz.
Tak, jest godny polecenia. Każdy kadr z Christy Hemme, która się tam zawiera w tym kadrze, jest jak najbardziej plusem. Także myślę, że to jako największy plus Impaktu możemy przejść dalej. Do walki Sting i James Storm kontra Bobby Roode i Bully Ray, którą wygrała drużyna ta pierwsza, face'owa. No oczywiście to było do przewidzenia, ale co troszeczkę denerwujące to to, że odklepał Bobby Roode.
A dlaczego? <laughs> Co w tym jest, nie wiem właśnie.
No, jakkolwiek nie lubisz Bobby'ego, czy irytuje cię, to mimo wszystko on jest mistrzem świata wagi ciężkiej.
Ale wiesz, to jest też część gimmicku. To nie chodzi o to, że go nie lubię, nie lubię go bardzo. Tu chodzi o to, że dużo wiarygodniej wygląda Bobby Roode, który klepie, niż na przykład taki Bully Ray, który klepie. A tu chodziło, wiesz, też o to, że Ray ma się odwrócić od Roode'a. A i Roode ma element gimmicku taki, że on zatrzymuje pas za wszelką cenę, a nie jest powiedziane, że na impaktach się musi starać.
No tak, no cóż, może coś w tym jest, może coś w tym jest. Ja szczerze powiedziawszy, otóż, a co do samej walki, wydaje mi się, że ona była, kurczę, jakby to nazwać, taka solidna, ale nic więcej nie pokazali ciekawego.
Zresztą ten powrót ringowy Stinga mógł wypaść naprawdę lepiej niż wypadł. Takie mam wrażenie.
No tak, no ale co, sam powrót ringowy, jak on wygląda, kiedy jest w tag team meczu, no mimo wszystko.
A i też to nie tylko powrót ringowy Stinga, a podobno jego ostatnia walka. Nie wiem, czy taki Sting chce mieć w papierach, że jego ostatnią walką był tag team mecz na Wembley przeciwko Roode'owi i Rayowi.
No szczerze powiedziawszy wątpię w to, ale no cóż, jeśli tak się stanie, no bo wiemy, że Sting cały czas rok w rok mówi o tym zakończeniu kariery i być może to jest jego właśnie ten ostatni występ. On to mimo wszystko
Oj, oby nie, nie. Zakończenie kariery Stinga byłoby naprawdę obniżeniem poziomu Impaktu.
To zabrzmiało trochę dziwnie.
A masz inne zdanie?
Nie no, akurat jeśli chodzi o takiego właśnie generalnego menadżera, takiego człowieka odpowiedzialnego za całą tygodniówkę, który tam wydaje decyzje i tak dalej, Sting jest świetny, genialny i ja go naprawdę w tym lubię. Jeśli chodzi o ring, no to mimo wszystko latka lecą.
A wiesz, ja nie mówię o samym ringu.
Dobrze się go dalej ogląda. Jeśli chodzi o zakończenie ogólnie kariery, to znaczy odejście z wrestlingu, no to jak najbardziej jestem przeciwko temu.
Ja o tym właśnie mówiłem, to się nie zrozumieliśmy po prostu.
No tak, no a jeśli chodzi o właśnie zakończenie kariery tylko ringowej, no to jeszcze bym to przeżył, chociaż no mimo wszystko też mogłaby być troszeczkę szkoda, bo Sting to jednak wielka firma, osoba.
A wiesz, że ja zauważyłem, że Sting z każdą walką jest coraz lepszy. Ostatnio przecież te crossbody z ringu, co wyskoczył, w pięknym stylu, niczym Kofi Kingston.
<laughs> Różnica jest taka, że Sting przynajmniej ma gimmick. <laughs>
Ha, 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 ha.
No,
Pozdrawiamy Kofiego Kingstona.
który być może też nas słucha.
Skoro Bobby Roode nas słucha, to kto wie, czy nie Kofi Kingston.
Tam pewnie w biznesie jesteśmy słynni. To znaczy głównie ty, ja tam jestem tylko gościnnie.
No, ty to tylko w Radioheadzie jakimś. Co to jest Radiohead?
A propos, słuchajcie. Zachęcam was do słuchania Radioheada także.
Tak, dobrze, no przy okazji jak już jest, to może zachęcić.
Tak. No i dobrze, no i jeśli chyba chodzi o Impact, to chyba to wszystko.
To wszystko, czyli możemy się powoli... A czy nie, nie, jeszcze karta na Against All Odds. Także jeszcze karta na Against All Odds i może pobawimy się w typerkę. Zacznijmy od dołu. TNA Knockouts Championship Match, Tara kontra Gail Kim.
Gale.
Gail. Ja też typuję Gail. A jaką walkę byśmy chcieli zobaczyć?
Jaką walkę chcielibyśmy zobaczyć? No jak najlepszą, no jak to jaką? No jeszcze, żeby panie dużo pokazały.
W sumie to można to rozumieć dwuznacznie, w obu znaczeniach się z tobą zgadzam.
No właśnie, <laughs> więc myślę, że żadne z tych znaczeń nie było nietrafione.
I żeby Christie też pokazała dużo.
O, to przede wszystkim.
Tak, singles match Garrett Bischoff kontra Gunner. Tutaj może tylko do typów się ograniczymy.
Garrett.
No cóż, niestety, no jak ktoś ma Hogana w znajomych, to nie wygrywa.
Na Facebooku.
AJ Styles kontra Kazarian i Christopher Daniels w jego
Mm.
I tu mam taki dylemat.
Ja postawiłem na Kazariana, bo wydaje mi się, że ten feud jeszcze trochę potrwa.
Nie. No możliwe, że zobaczymy jakąś większą walkę na lockdown. Do tego to wszystko zmierza, więc Kazarian myślę, że jest dobrą opcją.
I tu też a propos tej walki pytanie brzmi, jakiego haka na AJ'a ma Daniels? To, co się już zastanawialiśmy ze Stylesem. Bo to do czegoś zmierza na pewno.
Nie wiem, nie wiem, to przekonamy się. Mam nadzieję.
Przekonamy się dobrze. X Division Championship Number One Contenders Match. Jesse Sorensen kontra Zema Ion. Czyli ciekawa sytuacja. Dwie walki X Division na pay-per-view. To jest ta pierwsza.
Obok wygraliby heelowie? No raczej wiesz, raczej mimo wszystko myślę, że teraz powinien title shota dostać Zema Ion, no bo Sorensen miał swoje okazje. Ion też niby na Genesis.
Już nie wiem, ja w Zimie Iona nie widzę przyszłego mistrza X Dywizji.
A w Sorensenie widzisz?
W Sorensenie też nie widzę <laughs> przyszłego mistrza X Dywizji, niestety.
No właśnie.
Ja nie widzę w tej federacji żadnego przyszłego mistrza X Dywizji, naprawdę. I tu nie chodzi tylko o to, że uwielbiam Austina Ariesa. A propos Zima Iona, to czytałem wywiad ostatnio, usprawiedliwił się, dlaczego ma taki dziwny gimmick. Chodzi tu o to, że oddaje hołd mamie, która chciała być projektantką mody i dlatego jest modelem. Skąd on jest? Nie wiem.
Filipin?
O, model z Filipin. Dlatego właśnie taki gimmick odgrywa. Ponieważ jego mama chce być projektantką.
Model z Filipin.
Bardzo ładnie.
Okej.
Ja typuję Jesse'ego Sorensena, ponieważ on był koksem na Genesis.
Super.
Odliczyli go dopiero po Brainbusterze z narożnika. To o czym świadczy. TNA Tag Team Championship Match. Matt Morgan Crimson kontra Samoa Joe i Magnus.
Rany boskie, modlę się za Magnusa i Joe.
No modlimy się, żeby pasy zmieniły właścicieli, bo nie ma szans, żebyśmy dłużej patrzyli na Morgana i Crimsona.
A ja myślę, że dalej będziemy patrzeć jeszcze po tym pay-per-view, dlatego postawię na nich mimo wszystko. Ale myślę, że mam nadzieję, że do Lockdown się jakoś to rozwiąże i panowie zaczną feud między sobą. Bo widać, że to jest coś w stylu, że oni będą mieć feud, ale Morgan nagle jest wielkim, cudownym człowiekiem, który do tej pory oczywiście przegrywał normalnie, a teraz już nie może, bo nawet Crimson mu nie daje rady. A Crimson, no to wiadomo, undefeated streak, który nic nie znaczy i taka tylko zbieżność.
Tak, Undefeated Streak, o którym nikt już nie pamięta.
No, dokładnie.
Po prostu wygrywa walki, a nikt nie wie dlaczego. On ma jakiś streak? Nie, niemożliwe. Czy tak, sercem za Joey Magnusem, ale niestety rozum za mistrzami.
On walczy? Tak, serce i rozum, no cóż. Nigdy nie poważnie niestety.
X-Division Championship Match, czyli ten mecz, na który najbardziej czekam. Haha. Austin Aries kontra Alex Shelley.
No, po składzie już można powiedzieć, dlaczego się najbardziej czeka na ten mecz. A właśnie ciekaw jestem, kogo postawisz?
Cóż, zastanawiałem się nad tym przez całą tę audycję. I nie tylko. Przez kilka ostatnich audycji miałem poważne wątpliwości, na kogo postawię, komu będę kibicował w tym meczu.
Chyba jednak skłaniam się ku Austinowi.
No cóż, ja będę kibicował Austinowi, ale myślę, że może wygrać Zema Ion i myślę, że może wygrać Alex Shelley, bo nie wiadomo, kiedy wróci Chris Sabin. No i też wątpię, żeby od razu Chris Sabin dostał tag team match z Crimsonem i Mattem Morganem. Dlatego skłaniam się też do tego, że być może Shelley wygra pas, bo Austin już go trzyma od No Surrender? Bodajże.
Okej. Austin trzyma... Tak, od No Surrender. To jest bardzo długi title reign.
No i to dość długo, więc ja postawię na Shelley'a.
Mamy nadzieję, że będzie jeszcze dłuższy. Może jakiś rekordzik padnie?
Ja postawię na Shelley'a. No zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I teraz chyba najtrudniejsza do wytypowania walka. TNA Championship Fatal 4-Way Match. Czy 4-Way Match? Nie, sorry, bez Fatal. To nie ta federacja. Bobby Roode, Jeff Hardy, James Storm, Bully Ray.
Oj.
Moim zdaniem każdy z nich może wygrać pas poza <laughs> Jamesem Stormem.
A to bardzo, bardzo dobra wypowiedź. No i mam nadzieję, że to nie będzie Jeff Hardy. Taki mój osobisty antyfaworyt tego pojedynku.
Dalej trauma po Victory Road?
Ja mam traumę po Victory Road na Jeffa Hardy'ego ogólnie. Nie wiem, czy słyszałeś, czy czytałeś i tak dalej w moich wypowiedziach, ale ja ogólnie nie przestałem przepadać za Jeffem Hardym i Jeff Hardy mnie tylko irytuje od tego czasu, dlatego
No właśnie słyszałem o twojej niechęci do niego.
no tak, jest tam moja niechęć i ona dalej zostaje.
No u mnie to wygląda nieco inaczej, bo po Victory Road go znienawidziłem, ale teraz widzę, że wrócił do formy, stara się. Jeśli kiedy koledzy nie byli na Wembley, on się nie naćpał, to jest w porządku.
Ha. Spał i oglądał Impact.
Ćpał przy Spike TV. Nie ma mnie, co tam, trudno. Ale typujmy.
Aha. Ja bym postawił na mimo wszystko utrzymanie pasa przez Bobby'ego Roode'a.
Ja się poważnie waham pomiędzy Roodem a Rayem, i tu mówię poważnie, bo Bully Ray ostatnio jest dość mocno bukowany, ale jednak też skłaniam się ku Roode'owi. Cóż, nie zawsze można mieć takiego mistrza, jakiego się oczekuje.
Raczej Storma nie widzę. No tak, you can't always get what you want.
No i tego się trzymamy. Musimy się tego trzymać, żeby przeżyć jakoś kolejne impakty z Bobbym Roodem jako mistrzem.
No tak, ale mamy nadzieję, że na pay-per-view dostajemy to, co chcemy i to, co chcemy zobaczyć, mimo wszystko się wszystko wydarzy. I
Ja się trochę obawiam, że w tej walce chaos będzie straszny.
mam nadzieję, że to będzie taki uporządkowany chaos i przede wszystkim realizatorzy będą wiedzieć, co się dzieje.
No obyśmy dostali naprawdę dobre pay-per-view, bo fani po tym, co otrzymali w 2011 roku, naprawdę na to zasługują.
Myślę, że zdecydowanie tak.
Oj, trochę nam zeszła ta audycja.
O, długo.
Długo, długo wyszło, także może już...
Styles nas nie kontroluje, dlatego.
Cóż, stając nasz zegarek niestety, chore gardło, cóż. Życzymy powrotu do zdrowia, tak jak mówiłem na początku. A tymczasem żegnam się z wami, Mati.
I Kondzio.